Cześć, jestem Dorotka.
Jestem Karolina Szczur.
Dzisiaj gotujemy hamburgery i frytki. Mnie trochę szczypią jeszcze od cebuli e, oczy.
Karolinka? Co chciałabyś powiedzieć? Dlaczego tutaj przyszłaś dzisiaj?
E, bo dowiedziałam się, że gotuję, a ja zawsze mamie pomagałam czasami przy robieniu takich kotletów czy frytek. To chciałam zobaczyć, jak to tutaj jeszcze wygląda i jak to tutaj wszystko funkcjonuje.
Dobra, super.
A ja, no bo lubię gotować i chciałam wystąpić w MasterChefie.
Super.
Ja jestem Patrycja.
Ja jestem Kinga.
I ja też jestem Kinga.
Dlaczego dzisiaj przyszłyście tutaj?
Ja dzisiaj przyszłam, bo bardzo lubię gotować i ostatnio nawet starałam się sama zrobić obiad, ale bym trochę przehajczyła kotlety.
Kinga, a no? Dobra.
Ja tutaj chodzę dlatego, bo chcę się więcej czegoś dowiedzieć o gotowaniu i chcę się czegoś więcej nauczyć.
Super, Kinga.
Ja tutaj chodzę, żeby się nauczyć gotować. Moją pasją było gotowanie.
Ola, dlatego tutaj jestem, bo uwielbiam gotować. W domu sama gotuję deser dla całej rodziny.
Super. Jak masz na imię?
Yy, mam na imię Gabrysia i jestem tu dlatego, że bardzo lubię gotować i bardzo y, lubię jeść zupę pomidorową.
Super. A powiedzcie mi jeszcze, co to znaczy zdrowe jedzenie? Rozmawialiśmy ostatnio na, o, na temat zdrowego jedzenia. Jakie to zdrowe jedzenie?
Y, zdrowe jedzenie to są warzywa i owoce.
Super. A gdzie można je znaleźć, kupić i tak dalej, Olusia?
Na, na przykład można je zerwać w ogródku, kupić na jakimś targu, we sklepach.
Super.
Mam na imię Maja, no i przyszłam tu, no bo bardzo lubię gotować. Nawet raz ugotowałam dla, mo- dla moich rodziców i sióstr obi- makaron z pomarańczowym sosem.
Ja nazywam się Julia i przyszłam tutaj dlatego, bo bardzo lubię gotować i chcę rozwijać moje pasje.
Witam, nazywam się Mateusz. Przyszłem tutaj dla zabawy, bo nie mam co robić w sobotę.
Super.
Ja jestem Dawid, przyszłem tu, żeby rozwijać y, swoją pasję, gotowanie i żeby gotować jak najlepiej.
Dziękuję, do widzenia.
Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Smolarek. Mieszkam w Sułkowicach Łęg. Mam przyjemność być od niedawna, w zasadzie od początku roku, prezesem stowarzyszenia, które tutaj powstało na, na naszej wioski, Dajmy Dzieciom Radość.
Jak no zapewne Państwo wiedzą, stowarzyszenie to jest taka działalność charytatywna trochę i trzeba po prostu wkładać to całe serce, ponieważ tu nie ma żadnych profitów za to, robi się po prostu y, pracę, można powiedzieć, trochę społeczną dla kogoś, wkładając to serce, nic nie, otrzymując wdzięczność oczywiście, ale nie jakieś finansowe wynagrodzenie. Y, To stowarzyszenie było zawsze bliskie mojemu sercu, ponieważ tutaj wcześniej już działała moja mama, znam wiele osób tu działających. Mamy tutaj piękny, piękny budynek po starym przedszkolu, mam piękny plac zabaw, bardzo rzeczy dużo udało się już zrobić. Dużo mamy jeszcze w planach, ale jak to stowarzyszenie, po prostu nie jesteśmy <laughs> przedsiębiorstwem zarabiającym, tylko po prostu liczymy na dobre serce naszych darczyńców, na jakieś wsparcie, cegiełki, dotacje oczywiście. No i właśnie wynikiem, w wyniku takiej jednej dotacji, o którą staraliśmy się, pisaliśmy, sześć, pisaliśmy projekty do, do gminy i do, otrzymaliśmy właśnie dotację na jeden taki pro, projekt. Projekt nazywa się Magiczne Gotowanie. Projekt wypłynął w zasadzie z mojego serca, ponieważ ja zawsze pasjonowałam się gotowaniem, zawsze lubiłam gotować, eksperymentować, łączyć różne smaki, próbować i tak dalej. No i chcieli, chciałam też to za, tym zaszczepić tych najmniejszych tutaj, bo stowarzyszenie, jak sama nazwa mówi, Dajmy Dzieciom Radość, więc działa na rzecz dzieci w zasadzie najbardziej, tak? I tak też udało się uzyskać nam dotację właśnie z gminy na, to, na ten projekt. Jest to seria warsztatów. Trochę nam plany pokrzyżował oczywiście wirus, niestety COVID, ponieważ to już miało rozpocząć od lutego, zaczęliśmy od września. Ale jak na razie idzie wszystko super. Powiem tak, obawiałam się bardzo tego, po prostu, bo to jest niestety praca z dziećmi, są różne przyzwyczajenia, dzieci są różne, różne oczekiwania w dzisiejszych czasach, ale tak sobie pomyślałam, że super alternatywą dla odciągnięcia właśnie dzieci od, od tego niestety wirtualnego świata, jakim są telefony, komputery, laptopy i tablety, byłoby właśnie takie spotkania i, i, i gotowanie, no bo i, i po prostu ple, szczepienie w nich tej pasji. I powiem, że jestem bardzo super rozczarowana, może nie rozczarowana, zaskoczona, może w ten sposób. I, i panie, które tutaj moje koleżanki znajome, które działamy w stowarzyszeniu, to dzieci po prostu są cudowne, są wspaniałe, prze, prze, po prostu to przerosło najśmielsze moje oczekiwania. Są bardzo aktywne, e, chętne do współpracy, bardzo dużo już mają świadomość na temat gotowania w zasadzie i zdrowej żywności, no bo niestety tutaj pod patronatem te, te warsztaty są pod patronatem patronatem zdrowego jedzenia, alter, alternatywy dla jedzenia jakiegoś tam śmieciowego. I no, współpraca układa nam się super. Tak jak mówię, dzieci są chętne, coraz większe jest zainteresowanie warsztatami. Mamy trochę ograniczoną ilość tutaj miejsc, ale, ale mam coraz więcej odzewów, telefonów, es em esów, maili, że, że jeszcze są dzieci chętne na te warsztaty. Współpraca układa się super, naprawdę świetnie.
Próbujemy trochę same dzieci zachęcać różnymi rzeczami, coś gotować nowego, ale mamy też, zapraszamy gości. Właśnie dzisiaj mamy zaproszonego super y, profesjonalnego kucharza i, i chcemy to kontynuować. Chcemy jeszcze zapraszać jeszcze więcej osób, y, jakichś znanych i, i takich, dla których, y, tak jak mówię, gotowanie jest pasją, a jednocześnie też zawodem, sposobem na życie. Także y, cóż mogę powiedzieć? Powiedziałabym, że wszystkich serdecznie zapraszam. Może w tym momencie bardziej do śledzenia naszej strony, tego, co się dzieje u nas na warsztatach. Może w przyszłości uda się nam te warsztaty jakoś powiększyć, coś kontynuować. Będziemy bardzo intensywnie nad tym myśleć. Będziemy wdzięczni za każde dobre słowo, za każde wsparcie. Już jesteśmy ogromnie wdzięczni, bo mamy odzewy od tej lokalnej, lokalnych naszych biznesmenów, w sensie um, z naszego tu sklepu, od pani Anetki Ficek czy z P S S u, którzy nas wspomogli, wspomogli bułkami na, na przykład na dzisiejsze warsztaty, czy też y, y, firmą Szlagor, która też nam y, zafundowała po prostu mięsko na dzisiejsze hamburgery. Także naprawdę jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni za to, za wszelkie okazy i przejawy jakiegoś y, aprobaty, wsparcia, y, darowizny. Dzieci, tak jak mówię, są cudowne. Moi współpracownicy tutaj, znaczy nie współpracownicy, bo to są koledzy, koleżanki, którzy działają w stowarzyszeniu, naprawdę są bardzo pomocni, bardzo uczynni, mogę liczyć na ich wsparcie i po prostu czuję, że, że jest to jakieś wielkie przedsięwzięcie i, i jakoś razem w tym wszystkim uczestniczymy.
Wszystkie panie, które tu są koło mnie. Ja <clears throat> jestem panią, zastępcą pani prezes, pani Agnieszki Smolarek. Działam tu już od, w tym przedszkolu, w tym stowarzyszeniu Dajmy Dzieciom Radość od dwa tysiące dwunastego roku. Jest mi niezmiernie miło, że tak prężnie rozwija się teraz nasze stowarzyszenie, ponieważ no, została, panią prezes została Agnieszka Smolarek. Ona ma bardzo wielkie chęci do tego prowadzenia tego stowarzyszenia. Także ona dużo rzeczy tu bardzo robi, dobrą robotę, jak się to mówi. Teraz ostatnio żeśmy właśnie prowadzimy dla dzieci takie gotowanie dla dzieci. Dzieci są bardzo zadowolone i mam nadzieję, że będzie dalej prężnie działało to stowarzyszenie, ponieważ no, jest grupa ludzi bardzo chętnych. Właśnie tylko mnie stoją dwie dziewczyny, które bardzo dużo pomagają.
Dzień dobry. Jestem w stowarzyszeniu, działam od początku, jestem skarbnikiem.
Dzień dobry, na imię mam Aleksandra, zdrobniale mówią do mnie Ola. Pracuję w stowarzyszeniu od samego początku, czyli od założenia. Działalność stowarzyszenia Jest w tym momencie bardzo prężna, mamy bardzo dobrą przewodniczącą. Nareszcie się coś dzieje, bo y, pominąwszy to, że y, co roku były festyny i na tym się kończyło, a w tej chwili wiadomą sprawą jest, że coś zaczyna drgać. Dziękuję bardzo.